Dlatego mówię.
No.
Tomek, jak jest?
Tak, dokładnie. Przede wszystkim pozdrawiam was, widzowie, i tych, którzy wspierają i pomagają. Dziękuję serdecznie. To jest taki sam. piętnaście papierosów za dwa euro? I co ty mi będziesz gadał, że się nie opłaca? Bo cię pilniczkiem cię przebije za chwilę. No.
Tomek, tobie, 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 tobie normalnie ten, tą krew, co ci dali, to mi się zdaje, że to ci dali krew od, kurde, jakiegoś agresora.
Weź mi zał, zapnij to, proszę cię. Nie za tą blaszkę, tylko za blaszką.
Wiem, Tomek.
Na trzeci, na drugi, na drugi, na drugi. Od blaszki drugi.
Czekaj, ja sobie tylko to złapię.
Od blaszki drugie kółko. Dobra, dobra.
Jest drugi, cyk, siedzi.
Gitara. No. Już myślałem, że mi nie przyczepisz, już myślałem, że ten. Że...
Ręce mi się trzęsą, bo nic nie piłem, Tomek.
No to dobrze, jak nie piłeś.
Nie, nie było live'a z Hachmentem, to się nie naciulałem.
To dobrze, że nie piłeś, to nie pij.
No nie, nie, ja ci powiem, rzadko mi się zdarza. E, w urodziny sobie machnąłem dwa, dwa szkiełka.
No. O proszę, co piłeś?
A piłem sobie tego, Johnny Walkera.
O, popatrz.
No, ja ci powiem, że jak, jak już tam, że tak powiem, zajrzę do, do, do szkiełka, to, to raczej whisky.
To już leci?
To, no nie, nie, dwa szkiełka, bo to wiesz, urodziny sobie ten, mówię, to machnę, machnę se dla zdrowotności, no a że mam dwie nogi, no to walnąłem se na obie.
Mhm.
I to jeszcze mało tego na live'ie przy widzach, wiesz, żeby nikt nie mówił potem, że ja, wiesz, na czworakach chodziłem.
Mhm. A ja nie.
Żeby ci potem nie donosili, Tomek.
Ja nie. Wtedy co te piwo wypiłem i tak jeszcze nie piłem. Nie mam ochoty.
Nie, no to dobrze, jak ci nie smakuje, to nawet nie ruszaj, Tomek, nawet nie próbuj, żebyś miał ochotę, bo wiesz jak.
Ale ty mi nie mów, nie mów, nie mów mi, co mam robić.
Nie, no ja, ja pod żadnym pozorem, Tomek, nie, nie chcę grać twojego taty, to wiesz o tym, nie?
Proszę cię. No. Ja wiem, co robić.
Patrz, sypie się, jakieś liście przyniosłem ci do tego.
Nie mam ochoty pić.
Nie, no to, to akurat dobrze, nie?
Nie mam chęci.
To wiesz, jak potem jest, jak pompka zaciągnie, to wiesz, jak leci, nie?
Słuchaj. Dużo rzeczy. Nie, co ty, ja ci powiem, że zauważyłem teraz co do alkoholu, to już co ty, wstręt.
Nie chcę organizm.
Mm-mm. Kieliszek wódki i żygam od razu. Wyżyguję.
No to trucizna.
No ale ja już swoje żem wypił. Swoje wypiłem.
No, ja zagłębiłem się, Tomek, w twoją historię i <laughs> widziałem, że tam za kołnierz nie wlewałeś.
Uwierz mi. Tyle co ja wypiłem, to naprawdę wypiłem. Konkretnie. Alkoholu.
A co łoiłeś głównie? Wódę czy browar?
Piwo. Te nalewki, bo to jak na wiosce mieszkałem, to te nalewki po pięć złotych, nie?
A, patykiem pisane.
To wina były, nalewki.
A, ty mówisz o, ty, o tych na Spirolu.
Te cytrynowe, te na, spir- no, na spirytusie pięć złotych sztuka.
Były, były. Cytrynówka na spirytusie, no. <laughs>
Te w Biedronkach one po cztery pięćdziesiąt, zero siedemdziesiąt pięć.
Mm, no nawet takich dosyć, tak, tak jak wódka, tylko że ten.
No. Tylko że wiesz, słuchaj, ja ci powiem, ja nie byłem alkoholikiem, można... Lubiałem wypić, nie powiem, ale nie miałem czegoś takiego, żeby być... Ja ci powiem, że ja nie, nie powiem, że byłem alkoholikiem. Bo ja na przykład jak wypiłem dzisiaj, ja rano wstałem, ja nie mogłem jak inni, piwo czy co. Co ty, ja musiałem z dobre pół dnia napój dojść do siebie i dopiero tak, jak już doszłem do siebie po połowie dnia, dopiero mogłem coś pomału zacząć pić.
Odrzut? Dopiero potem. A, no, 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 no.
Rozumiesz? Miałem tylko to do siebie, że jak wiesz, na przykład piwo wypiłem, to już ciąg był, nie?
No, to już potem leciało z górki.
Wiesz, to już ciągło, nie? I wiesz, fajnie wszystko schodzi, kurczę. Zobacz, człowieku. Zobacz, jak paznokcie powy- powyrywało do góry.
A.
Tu, tego.
No, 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 widzę, widzę.
Zobacz, jak powyrywało do góry paznokcie. Ten paznokieć to normalnie go zaraz chwycę i go całego ściągnę. No, no tak, no puste są, no.
Nie, <laughs> no.
Ten, no wszystkie, no. W ogóle, w ogóle one ten, martwe były.
Ale masz czucie w ogóle w palcach?
Odżyły. Teraz tak, ale były martwe, dlatego są paznokcie. Paznokcie są, normalnie mogę zerwać, nie czuję bólu, rozumiesz?
Mm.
Wszystkie paznokcie są do zerwania.
Puh.
Rozumiesz?
To boli.
Tak samo tu przy tej ten, tak samo.
Ale najważniejsze, że to zeszło, Tomek, ten, ta opuchlizna i...
Teraz, teraz czuję, bo wcześniej jak ten to, jak stawałem, nogę stawiałem na stopie, normalnie na całości, to nie czułem tak.
Mhm.
Tak jakbym na jakiejś, nie wiem, jakiejś gąbce czy na czym. A teraz normalnie czuję pod spodem stopę całą.
No, że normalnie możesz na całej też nadepnąć, nie?
Tak.
No, to, to akurat zajebiście. No ja pamiętam, jak, jak żeśmy chodzili, ale to i tak ty byłeś, kurde, najszybszy z całego peletonu.
Dokładnie. Mhm.
Jak żeśmy gdzieś szli, to i tak trzeba było cię gonić.
Poczekaj, która to jest godzina?
Godzina jest, Tomek, e, czternasta trzydzieści sześć dokładnie.
Poczekaj.
No, gdzieś koło trzeciej?
Weź może wyłącz, ja zawołam ją, niech zrobi mi te nogi.
Dobra.
Byśmy mogli dzisiaj przelecieć.
No pewnie.
Od razu się zapytasz. Także, albo dobra, chuj, schowam.
To gdzie lecimy, Tomek?
Na, na ten, na Steglitz. Tylko jak możesz troszkę szybciej, jak damy radę, co?
No to idziemy, idziemy szybciej, nie ma problemu.
Bo wiesz, że chodzi o czas, nie?
No, trzeba się sprężać trochę.
Dokładnie, teraz mi chodzi o czas. I widzisz, tak jak mówiłem ci, Rafał, jak, jak teraz by dobry był ten samochód, żeby podjechać, to my idziemy na nogach, widzisz? <laughs> Oj,
Tomek, ty mnie tu cały czas podpuszczasz.
panie Rafał. Dobra, jest okej. Ale
Musi być okej.
powiem ci, że naprawdę nie spodziewałem się, że aż jest tyle tych ludzi.
No dzisiaj sobota, to sporo ludzi jest, nie?
Czekaj chwilę, stań. Hi, guck mal. Hast du kein Problem, setzen hit. Du. Ale du, nicht andere. Okej?
Co tam, sprawunki?
Nie, powiedziałem jej, że jak chce, to może se pod hitem usiąść.
Oddałeś swoje miejsce lekką ręką, Tomek?
Nie oddałem miejsca, tylko pozwoliłem, jak mnie nie ma.
A, okej.
Żeby sobie usiadła i przy, przy okazji będzie pilnować.
No w sumie tak, jak ktoś będzie, to ci nikt nie zajuma tych rzeczy, nie?
No. I nie mów, że oddałem swoje miejsce, stary. Bo to jak ci takie coś przeszło przez gardło? <laughs> Panie Rafale. Co? Dawaj tu tędy, będzie ten.
To idziemy tędy na skróty.
Jest mniej tłoku.
Zgadza się.
A uwierz, naprawdę zależy na czasie nam. Bo wiesz, jutro już ja nigdzie się nie wybiorę, kumasz?
No nie, jutro już będziesz siedział sobie.
No, a wezmę sobie za... za dychala i do wtorku mi to styknie. Ja i tak sobie pod wieczór tylko biorę jednego se palę, to wiesz, to i mi starczy.
Jeden lolunio styka.
No, tak piąta se idę, wiesz. I całkiem inaczej samopoczucie.
Inaczej się człowiek czuje.
Tak. Bynajmniej ja, co nie?
No ta, to do, dobrze usypiające jest. To się zgadza.
Po prostu, wiesz, nie przychodzą mi tak te myśli chu- chujowate, za przeproszeniem.
No wiem, o co chodzi.
I wiesz. A teraz już mam ten, ściągniętę grę, także będę mógł grać.
No nie.
Myślałem, że, myślałem, że ten, że jeszcze mi jedną ściągnie, ale widzisz, nie ma go.
Będziesz łupał.
Tak się, tak się umawia Patryk.
Tak to jest, widzisz. Miał mieć telefon na chodzie,
No coś, coś poszło nie tak chyba. A ja nie wiem, co ty robiłeś, Tomek.
ale mówię.
Dlatego mówię.
Dlatego takie, takie rzeczy wycinać.
No to nie ma problemu.
Dlatego ci mówi, mówiłem wtedy, co ten, że jak leci cały czas, nie? To byś wiedział. Widzisz, miał mieć telefon włączony i widzisz, jak jest. Tak, by, tak bym z nimi jeden ten zrobił. A tak widzisz.
Chciałeś nakręcić z Patrykiem film?
No, bym zrobił z nim jeden. Byśmy zrobili.
No a w sumie to twój funfel, no to...
Słuchaj.
Czemu nie?
Ja ci powiem coś takiego, że on postąpił wobec mnie w taki sposób, jak postąpił, no to po prostu świadczy to o jego, o jego zachowaniu i o jego przyjaźni do mnie, tak? Ja potraktowałem nasze koleżeństwo jako naprawdę przyjaźń i dotrzymu, dotrzymałem tego. A że drogi się rozeszły w czasie załatwiania tego terapii, no to widzisz, mimo to ja pojawiłem się u niego, tak?
Terapii?
On jak, on jak dostał od Romka hotel, to, to nie raczył przyjść przywitać się, tak?
No widziałem. No to już nie chodzi tylko o przywitanie się, Tomek, bo ja widziałem, że ty mu coś tam dawałeś.
Wie.
Chcesz zdradzić co?
No dałem mu trzydzieści euro, no co? Dobra, tam mniejsze z tym.
Czyli pamięta się o ziomkach.
Słuchaj, on jest inny. Może kiedyś zrozumie.
Miejmy nadzieję, Tomek.
Może i kiedyś to zrozumie. A jak nie, to trudno. No i mu powiedziałem, jak chce, to niech jutro przyjdzie do mnie. Mu wytłumaczę co i jak. I niech idzie tak jak ja. I będzie najszybciej i najlepiej.
No przyznam szczerze, że dłuży się strasznie ta terapia Patryka, te oczekiwanie.
Bo to, co ja widzę, co Romek załatwia z nim, to nie widzę z tego żadnych dobrych szans, nie? Dlatego mówię, jak chcę, tak jak mu dzisiaj powiedziałem, przywitałem się, dałem mu trzydzieści euro i mu powiedziałem, zastanów się naprawdę, jak chcesz, tak jak ja, to jutro przyjdź do mnie, wszystko ci powiem, co i jak, gdzie masz iść i w ciągu tego tygodnia pozałatwiasz sobie wszystko.
No tak, jak jest możliwość.
Nawet, nawet, mu, nawet powiedziałem mu, że dam mu na te dwie kulki.
Tylko że najpierw musi iść ten papier zanieść i jak ogarnie, przyjść do mnie i wtedy będę wiedział, że był.
Ogarnąć.
Wtedy mu dam. Żeby nie był chory i ten.
No rozumiem, rozumiem.
A naprawdę jak zdecyduje się i posłucha mnie, to uwierz mi, że do piątku następnego już będzie na tym, na lekach. I wie.
No dobrze by było, nie? Bo widać, że Patryk już też się męczy, zresztą sam o tym mówił.
Dlatego, dlatego mówię. Tylko że tak jak mówię, żeby nie było, że wiesz. Chodź, przeleci. Żeby nie było, że wiesz, że poczuję dwa dni w szpitalu ten i będzie baja. Dobra, byśmy musieli tu wyłączyć wszystko.
To wyłączamy kamerkę, do zobaczenia widzowie.
Za... Proszę.